Dzień dobry. Z czym kojarzy Wam się nauczyciel? Z pewnością z dziennikiem pod pachą i kredą w dłoni. Czy słusznie? Niesłusznie. Współczesny nauczyciel to dziennik elektroniczny, a kreda i tradycyjna tablica zastępowana jest tablicą interaktywną. A jeśli tablica interaktywna, to co na tej tablicy? Na tablicach interaktywnych oczywiście królują multibooki, ale czy tylko? Nie tylko. Otóż ja korzystam z takiej platformy o nazwie Learningapps i sama tworzę różne gry interaktywne, które później wykorzystuję na zajęciach. Jeśli mamy dostęp do internetu, to oczywiście możemy korzystać z różnych internetowych pomocy dostępnych w naszej szkole, ale możemy również samodzielnie stworzyć gry. Ja tworzę samodzielnie milionerów, quizy, różne gry w oparciu o platformę o nazwie Learningapps i stworzone przeze mnie gry pokazuję na wizji w czasie filmików. Zamieszczam również linki, żebyście mogli samodzielnie pobrać i w trakcie Waszych lekcji zagrać. Można samemu stworzyć taką grę albo skorzystać z materiałów już dostępnych na tej platformie. Platforma ta jest bezpłatna. Korzystam również z Canvy. Pewnie Wy też korzystacie, niemniej jednak ja tworzę w Canvie prezentacje, tworzę w niej również filmiki, tworzę arkusze, karty pracy. Jest naprawdę fajną platformą, na której można wykonać bardzo różne pomoce na zajęcia. Korzystam również z SuperKida. Tutaj tworzę w generatorze arkuszy karty do nauki pisania, do różnych ćwiczeń manualnych związanych z kreśleniem szlaczków, ale jest tutaj też duży zasób różnych kart pracy dla klas nie tylko 1-3, ale również i starszych, także zachęcam do korzystania, chociaż platforma ta jest akurat platformą płatną. A z jakich Wy korzystacie programów?